Finansowanie budowy linii tramwajowej w Olsztynie jest mocno zagrożone. Komisja Europejska wstrzymała środki finansowe dla inwestycji w naszym kraju z powodu zmowy cenowej przedsiębiorców startujących w przetargach. Sprawę zmowy cenowej bada A B W, a Komisja Europejska zablokowała środki dla wszystkich przetargów, w których stroną jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad lub któraś z oskarżonych firm. Tym samym zablokowano środki na olsztyńską inwestycję, budowę linii tramwajowej, a to oznacza, że miasto będzie musiało zaciągnąć kredyt do czasu ich odblokowania. Po konsultacjach z ekspertem, który ocenił stan techniczny mostu Świętego Jakuba, drogowcy zdecydowali, że chodnik od strony ulicy Knosały zostanie zamknięty. Ocena stanu technicznego mostu była jednoznaczna. Należy go wyłączyć z ruchu pieszych. I choć drogowcy zwlekali z tą decyzją, by nie utrudniać mieszkańcom miasta poruszania się, okazuje się, że zamknięcie chodnika jest nieuniknione. Trakt po wschodniej stronie mostu zostanie wyłączony z ruchu już pierwszego lutego. Przypomnijmy, to rozwiązanie tymczasowe. Most Świętego Jakuba wymaga remontu, jednak w budżecie miasta wciąż brakuje środków na ten cel. Pomysł zamknięcia Olsztyna dla tirów cięższych niż osiemnaście ton ostatecznie upadł. Po rozmowie ze starostą prezydent Piotr Grzymowicz przestał wierzyć w tę inicjatywę i wycofał się ze swoich planów. Na początku stycznia prezydent Olsztyna ogłosił, że zamierza wprowadzić zarządzenie, które będzie zakazywać wjazdu do miasta tirom cięższym niż osiemnaście ton. Pojazdy musiałyby omijać Olsztyn, wykorzystując drogi wojewódzkie i krajowe. Zarządzenie miało wejść w życie pierwszego marca. Tak się jednak nie stanie. Sprawa objazdu nie spodobała się samorządowcom okolicznych gmin, przez które przejeżdżałyby tiry. Sprzeciw był na tyle poważny, że prezydent miasta wycofał się z tego pomysłu. Pasażerowie olsztyńskiej komunikacji miejskiej mogą zaoszczędzić na biletach Z K M. Aby otrzymać trzydzieści procent zniżki, należy skorzystać z systemu CallPay, płacąc kartą Mastercard. W działającym od grudnia systemie CallPay zakup i płatność za bilety odbywa się poprzez krótkie połączenie głosowe. Teraz pasażer może otrzymać zwrot pieniędzy za zakup maksymalnie pięciu biletów w jednym dniu. Firma CallPay zobowiązuje się zwrócić trzydzieści procent wydanej kwoty w terminie siedmiu dni roboczych. Szczegóły znajdziecie na portalu olsztyn kropka com kropka p l w dziale Miasto. Przyszli kierowcy zmierzyli się z nowym egzaminem teoretycznym na prawo jazdy. W Olsztynie zdało pięć z dziewiętnastu osób. Według nowych zasad egzaminowany musi odpowiedzieć na trzydzieści dwa pytania wyłonione z puli trzech tysięcy. Zdający na starych zasadach odpowiadali na osiemnaście pytań, które losowano z kilkuset. Czasu na odpowiedź również jest mniej. Maksymalnie można uzyskać siedemdziesiąt cztery punkty. Aby zaliczyć, należy mieć minimum sześćdziesiąt osiem. Pytania są punktowane w zależności od stopnia ich trudności. Nowego egzaminu na prawo jazdy, a konkretnie części teoretycznej, boją się nie tylko przyszli kierowcy, ale i instruktorzy szkół nauki jazdy, którzy już liczą straty.